Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ze mną pan inwestor. Witam serdecznie.
Witam.
Ma pan zamontowany kocioł firmy Stadler i dzisiaj powie nam pan, jak się go użytkuje.
No okej.
Ok?
No w sumie użytkuje się go dobrze. No, względem tamtych innych to rozpalanie jest, znaczy się, można powiedzieć, raz na dobę i to jest na razie wystarczająco, chyba że będą większe mrozy albo coś, no to wtedy trzeba będzie może więcej razy doładowywać.
Ja mam taką prośbę, to zróbmy w ten sposób. Takie szczegóły, to zaraz sobie o nich porozmawiamy. Odpalmy urządzenie i zobaczymy, co się tak naprawdę tutaj wydarzy, żebyście Państwo mieli pogląd w tym momencie na buforze ciepła.
No.
Jest na górnym czujniku 41, na dolnym 32 i zbiornik ciepłej wody użytkowej jest doładowany do 49 stopni Celsjusza, więc może rozpalmy go, a później popytam Pana o te wszystkie różne rzeczy, dobra?
Dobrze, dobrze.
Panie Jurku, mam do Pana pytanie.
No.
Kiedy Pan ostatnio palił w tym kotle? Bo dzisiaj jest...
Wczoraj gdzieś koło godziny 15 rozpalałem i do dzisiaj jest tyle, co jest widać na piecu. Temperatura w domu się utrzymuje 22-23 stopnie.
Okej.
No i także on działa bez przerwy.
Okej. Dobra, to tak jak widzicie, pan Jurek nam powiedział, że wczoraj rozpalał kocioł. Dzisiaj jest, tak jak widzicie na sterowniku, 8, godzina 9:32. To jest panem Jurkiem będziemy rozpalać kocioł.
Nakładziemy trochę drobnego, trochę później grubszego.
<laughs> Okej. Sobie włączę latarkę, żeby też było łatwiej zobaczyć palenisko. Proszę mi powiedzieć, jakie ma pan drewno?
Drewno jest w ogóle mieszane. Jest drzewo, trochę czereśni takich dzikich, trochę jakiś tam no, leszczyny, trochę buka, trochę no, i jodła, i sosna, i w zależności co się trafi. Coś tam klon, czyli jawor.
Rozumiem, że ma pan to swoje drewno, nie kupuje pan, co?
Tak, swoje, ze swojego lasu. I także dobre to jest, bo jest wykorzystane wszystko praktycznie.
No, znajdujemy się w górach niedaleko Nowego Sącza. No tutaj pozyskanie drewna i palenie tym paliwem od lat jest jakby <laughs> wykorzystywane, prawda?
Tak.
Niby, że jest swoje, że za darmo, ale też trzeba się robić.
No trzeba, ja właśnie za każdym razem powtarzam, nic nie ma za darmo, nie?
Trzeba mieć sprzęt, trzeba mieć czym to porąbać, no i pociąć, no i ogólnie.
Czyli wcześniej miał Pan taki kocioł zasypowy, tak? Na drewno?
Tak, zasypowy na drewno.
Bez bufora ciepła, bez...
Bez, tylko był zawór czterodrogowy.
Okej, okej. I jak Pan często chodzi do tego kotła przy tym zwykłym kotle?
W zależności od temperatur to średnio około 4-5 godzin.
Od temperatur, wiadomo. To 4-5 godzin.
Co 4-5 godzin.
O, okej. No to taka zmiana <laughs> pan raz na dobę.
No troszeczkę jest. Raz na dobę i na przykład raz jak się zapali, bo zapali to jest wężownica wody użytkowej w buforze.
Mhm.
Jak zapalimy w jeden dzień, nagrzeje ją na 80 stopni bufor, to 5-6 dni mi wystarcza ciepła woda.
Tak? Okej.
Tak.
A proszę mi powiedzieć, Pan był przekonany od samego początku do wężownicy higienicznej w buforze ciepła?
To znaczy się,
Znał Pan te rozwiązanie?
myślałem o tym, że na przykład nie trzeba będzie codziennie palić w piecu, bo zanim ta woda, która ostygnie w buforze, to jest duży zapas tej ciepłej wody.
Mhm. Dokładnie, dokładnie.
No a w tamtym na przykład trzeba było, żeby tą trzysetkę zagrzać, to trzeba było codziennie rano zapalić, żeby na cały dzień wystarczyła woda.
Mhm. Czyli ona, ta trzysetka tutaj nie jest podłączona, tak?
Jest, jest.
A, jest jeszcze podłączona.
Tak.
Okej, okej.
No i ten,
Pokażę, ile komory nałożyliśmy.
no to jeszcze jak się chyci, to dołożymy jeszcze, bo żeby teraz na spodzie zapalić, żeby nie przeciągało od góry.
Mhm. Tak.
Bo wtedy jest mniej dymu, jak się na spodzie zapali, bo bezpośrednio ciągnie do tej dyszy tam zgazującej.
Do dołu. A Pan przedtem wiedział, jak działa kocioł na zgazowanie, czy...
To znaczy się troszeczkę, że patrzył, myślałem i tak mniej więcej się orientowałem. Znaczy, no, głównie się patrzyło, no i później na jakiś tam, jak to mniej więcej ma działać, ale dopiero co z tego wychodzi, to jest nowość.
Mhm. Tak.
No bo dawniej były piece tylko górnego spalania, później były dolnego spalania, no i teraz te zgazujące.
Tak.
Znaczy sama technologia zgazowania jest już od dawna, prawda? Ale wie pan, to sięga nawet czasów II wojny światowej, też wykorzystywano holzgaz do napędzania pojazdów między innymi, nie?
No ale do nas przyszło, no chyba nie tak dawno.
A to historia jest bardzo ciekawa, to mogę panu od razu powiedzieć, jak będziemy czekać, jak się już tutaj to fajnie rozpali. To kotły na zgazowanie to w latach 90. już w Polsce były i w 2000, z tym, że no, klienci nie wiedzieli za bardzo, jak tym palić, wie pan?
Nie wiem, dobra, tak.
I palili mokrym drewnem, palili w kotłach bez bufora ciepła, no i nie muszę mówić, no.
Czy w tym piecu, czy w tym piecu, każdy piec musi mieć suche drewno, bo ono zanim się wysuszy,
Tak. Wysuszy, to już energię odda, nie?
energię oddaje i po drugie, dobra, wyrzucimy.
Dobra.
No i spokój za jakieś 3 do 4 godzin, aż się podniesie temperatura, znaczy podniesie się wentylator do 50%, jak już się skończy wypalać i raczej do niego nie zaglądać.
Okej. A jaką najwyższą temperaturę pan uzyskał w tym kotle?
<clears throat> 80, 84.
Na buforze ciepła.
Na buforze ciepła. 84 u góry, 80 na dole, a zbiornik wody użytkowej, on jest tak podłączony, że na przykład może z niego przepływać, żeby ta woda się nie zastała, przez wężownicę do tego i na przykład jak mi braknie wody w tej użytkowej w 300, to wtedy se mogę przerzucić i pobieram z tamtego buforu, z tej 2000, ale <clears throat> lepiej mi się to widzi tak, że jest no, na zimę, bo wtedy nie obciążam bufora, które idzie ciepło na dom. I mam ten zapas ciepłej wody w 300.
Rozumiem. Okej. Czyli zbiornik buforowy ma pan 2000 litrów, tak?
Tak.
Okej, okej. Proszę mi powiedzieć, bo widzę tutaj również troszeczkę zrębki. Czy pan pali tą zrębką też tutaj w kotle?
No troszeczkę się można zarzucić na górę, żeby nie od razu, bo wtedy jest strasznie, strasznie się pali i gaz się wytwarza, że no po prostu spala się porządnie.
Okej, okej. Czyli jest wysoka temperatura.
No. Tak, wysoka temperatura, raczej mieszać grube na spód, a cienkie na górę.
Okej, okej. Już kocioł przeszedł w tryb pracy. Możecie Państwo zobaczyć. Wentylator 35 stopni. Na zewnątrz dzisiaj mamy, chociaż nie wiem, ja jechałem dzisiaj do Pana, to tam troszeczkę wcześniej było pół stopnia, a tutaj pokazuje 3,7.
No. 3,7. No możliwe, że jest, bo trochę jest cieplej niż wczoraj co było.
Może słoneczko teraz wychodzi, wie Pan, to może.
No. I lepiej co zapalone i on już przeszedł na pracę.
Tak, o, bardzo szybko przeszedł, nie?
Tak.
Będziemy widzieć, jak mniej więcej ta temperatura na buforze ciepła będzie wyglądała. Ja sobie tylko kliknę, co tutaj się dzieje.
46 stopni na zasilaniu, ale oczywiście jest zamknięty zawór. No i kocioł ma temperaturę, jaką chce wypuszczać na grzejniki, 35 stopni.
35. I tu jest ustawione 50 stopni, żeby więcej nie nagrzewało wodę użytkową, ze względu na dzieci, żeby nie oparzyły się, jak podejdą do kranu i otworzą kran.
Okej.
No. Także poza tym hula to jak trzeba.
<laughs> Okej.
No.
A możemy też jakby zdradzić, jak to wygląda na początku, bo pan na początku chciał kupić inny kocioł. Nie musimy wymieniać marki, ale chciał pan inny kocioł, tylko długi czas oczekiwania był, prawda? Dobrze sobie przypominam?
Tak, to znaczy się chciałem, bo tak się przemyśliwało, żeby kupić normalny ten zgazowujący drewno, który jest dolnego spalania, ale tam w sumie jest dołożone 4-5 szamotek i to jest tak, że one tamte bez tych szamotek już były stosowane długo, długo, długo wcześniej.
Mhm, dokładnie.
No i teraz tylko co właśnie uzyskali atest
Na zgazowanie.
na zgazowanie drewna.
Okay. Tutaj całą instalację robiła panu lokalna firma, prawda? To nie żadni domokrążcy z Polski, tylko Tutaj lokalny.
Tak. Nie, nie, nie. Lokalny.
Okej.
To było tak, że to jest na starej zasadzie grawitacja i nawet to bardzo dobrze funkcjonuje, bo ono se leciutko działa i także jest tak, że pompka no nie męczy się, ona tylko tak jakby jest wspomagająca.
Rozumiem.
No i grzejniki mam na przykład starego typu, żeliwne i one są bardziej wydajne od tych grzejników, tych białych aluminiowych, bo do tych aluminiowych trzeba więcej gorącej wody, żeby ona przechodziło to ciepło no w ogóle do pomieszczenia.
Panelowych.
A te tylko se leciutko pykają i oddają porządnie ciepło. A bufor, znaczy się może powiedzieć względem temu, że jest duży, że jest wtedy większy zasób wody, bo ta woda, która spłynie z grzejników, to by momentalnie mniejszy bufor ochłodziła.
Tak, to prawda. Okej, czyli ma Pan tutaj grzejnikowo, tak, ogrzewanie.
To znaczy się środek jest na dom, to jest na podłączanie wody użytkowej, 300 litrów, a ta trzecia pompka jest zastosowana do starego domu, jak tam nam potrzeba zagrzać, bo tam mamy garaż.
To jest na dom. Ciepła woda użytkowa. A, tutaj obok, tak? Co widziałem?
Tam, tu, no.
Tak, widziałem, widziałem, okej.
I wtedy się podłączy i tam po prostu momentalnie jest ciepło.
A, okej.
No i dawniej też my mieli tam podłączone, bo tam mama co mieszkała, a teraz tam nie mieszkają, na tamtej części. No.
A wysyła Pan czasem tam energię jakąś, tak żeby podtrzymać jakąś temperaturę?
Tak, tak. Tak, no tylko jeszcze musimy sobie to podłączyć, tak ma być, bo na razie jest prowizorka.
Okej. <laughs> Kurczę, a jak Panu wszedł tutaj ten zbiornik?
Przez okno.
Przez okno?
A, tędy, okej.
Bo tu żeśmy wydarli futryny, bo to także miało być wcześniej zrobione, było niezrobione, akurat było lekko założone. No i także wyjęliśmy futrynę, później ściągnęliśmy mu ten kożuch, no i weszedł i tu był założony z powrotem to ocieplenie.
Okej.
No. A zabudowany jest przez to, żeby nie obić go, bo jest cera, ta by się zepsuła.
Izolacja, nie?
Izolacja, no.
Dokładnie, dokładnie.
Można by stargać.
To z tego miejsca trzeba pozdrowić instalatora Łukasza z całą firmą. W opisie filmu będziecie mieli numer telefonu do Łukasza, jeżeli macie jakieś pytania. To jest tak jak tutaj pan Jerzy wspomniał, jest to instalator tutaj z okolic, także lokalny. Więc jak macie jakiekolwiek pytania, możecie do niego zadzwonić, zapytać się, jakie ma terminy, jeżeli chodzi o montowanie tego typu urządzeń. Tutaj mamy ochronę powrotu. Tak jak wspominaliśmy wcześniej na inwestycjach, ochrona powrotu w kotle Stadler jest wymagana poprzez zawór trzydrogowy z siłownikiem i taki tutaj właśnie zawór macie zastosowany, więc w ten sposób to urządzenie chroni powrót kotła, tak aby kocioł był wygrzany, żeby nie było tak zwanego punktu rosy, żeby kocioł po prostu Wam nie zardzewiał. I ta pompa z zaworem trzydrogowym ma za zadanie również naładować bufor ciepła.
I na przykład jest tak, że on nie startuje 80-90, tylko se stopniowo. Wychodzi na te 65-7 stopni i im jak się zwiększa temperatura w buforze, to się zwiększa temperatura w piecu. Nie, że jest momentalny skok temperatury. No i teraz widać, jak chwilę się pali, jak on se chodzi na wolnych obrotach. No.
Ok, wentylator 22 stopnie. Na buforze już nam się temperatura dźwiga. Ok, zaobserwujemy za chwilkę. Godzina 9:46. No muszę panu powiedzieć, że bardzo szybko to ruszyło, nie?
No. Ile już tam na piecu się ruszyło więcej? 52.
52 na kotle, no. Czyli jeżeli dom potrzebuje, to również teraz może czerpać sobie już energię. A jak pan ocenia sam kocioł, wykonanie? Czy tak sobie pan wyobrażał ten kocioł, czy...
Samo to, jak się na niego patrzy, że jest czerwony, to już jest ciepło.
<laughs> Okej. Czyli kolor też ma znaczenie, jak widzicie.
Nie, tak, kolor ma znaczenie, bo żółty to by był taki jakiś rażący, może podobny do słońca albo coś, a taki jest przyjemny. No i w ogóle wykonanie drzwiczek i tutaj tego, no jest to fajny wygląd, no, co można powiedzieć.
Czy pamięta Pan o ruszaniu rączką tutaj do wymiennika?
Tak, tak, trzeba raz na ten albo czasami dwa razy podczas palenia, jak przychodzę, no to wtedy szarpnie się za tą rączkę i...
Dokładnie. Dla przypomnienia, jeżeli nie oglądali, ktoś z Was, kto ogląda teraz ten film, nie oglądał wcześniejszych filmów z tym kotłem, to jest to czyszczenie wymiennika kotła poprzez poruszanie taką rączką. W środku mamy turbulatory, które się ruszają góra-dół, czyszcząc nam wymiennik. A Pan oglądał ten film, jak ja z kolegą, instalatorem Piotrem odpalałem kocioł też Stadlera?
Tak, oglądałem.
I Pan wtedy się oburzył, że Pan dużo szybciej osiąga temperaturę <laughs> niż tam, tak?
To znaczy się tutaj momentalnie szło, tam nie wiem, co tam było, mi tam się widzi, że chyba wsadził te okręglaki, to były mokre, bo jak otworzone były te drzwiczka, to ino taka para buchała z tych klocków.
Tak. Tak, ma Pan w 100% rację, widzę, że Pan jakby wie.
No.
Tam akurat ten opał, który mieliśmy z Piotrem, on nie był taki no, do końca wysuszony.
No.
Zapomniałem chyba zmierzyć ile wilgoci było, ale to nie był idealny opał, to też trzeba sobie...
Ewidentnie było widać, że się z tego drzewa kurzy, no bo miałem doświadczenie na przykład na tych starych piecach, jak się nakładło drzewa, to zamiast one grzać, to one para tylko szła do komina i mokło wszystko.
No i to właśnie trzeba powiedzieć, że jak dajemy mokre drewno, to my potrzebujemy pierwsze energię, żeby tą parę wodną wygonić, żeby ona odparowała, a dopiero później spalanie, więc tak naprawdę tracimy bardzo dużo energii.
Tak. Żeby odparowała. Tak. No i wtedy jest mokre, no to osadza się ta smoła po tych krajach, po tych ściankach i smoli, po prostu smoli.
Tak.
No.
Mhm. Wie Pan co, to jeszcze chciałbym, żeby mi Pan troszeczkę powiedział o samym budynku. Jaki to jest duży budynek, ile on ma metrów kwadratowych, jak jest docieplony?
Budynek jest około 300 metrów kwadratowych.
Mhm.
Założone są okna trzyszybowe. To jest starego typu, ściany są na 45, bo było z maksa główkowo i UZ.
Mhm.
I ocieplone jest piątką styropianem.
Piątką styropianem, okej.
Piątką styropianem.
A proszę mi powiedzieć, bo Pan mówi o 300 metrach kwadratowych, ale to jest te 300 metrów kwadratowych razem z tym budynkiem, o którym wspomnieliśmy, że to jest ten...
Nie, nie, tamten z boku, co jest budynek z ten stary, no to tam jest około 80 metrów jeszcze kwadratowych.
Nie. Czyli razem gdzieś jakbyśmy mieli wszystko tutaj wygrzać, to około 380 metrów.
380 metrów.
Okej, okej.
No.
To teraz jeszcze bardzo jedno ważne pytanie. Jak Pan nagrzeje ten bufor 2000 litrów do temperatury, tak jak Pan wspomniał, 80, ponad 80 stopni, to jak Pan często musi tutaj, na jak długo on wystarczy Panu?
To praktycznie on wystarczy Na te 12 godzin spokojnie. Przy dzisiejszych temperaturach, co było minus 5 stopni na polu.
Okej, okej.
No. A tak, no to jak już później na przykład zrobi się ciepło, no to się wtedy wyłącza, jakby nie było potrzebne, ale spokojnie 12 godzin wytrzymuje. I zawsze, jak to się mówi, marzyłem o tym, żeby nie trzeba było w nocy wstawać, tylko się wieczór załaduje, idę se spać, a on sobie hula spokojnie całą noc.
Okej, no.
I to jest wygoda, no wygoda jest straszna. No. Już, no, jak to się mówi, nie wypowiadając, no jest to komfort, no. Bo przed tym to ledwie się człowiek drzemnął, już trzeba było lecieć, bo się zdawało, że nogi i woda w miednicy zamarznie. <laughs>
Okej, okej.
No i spokojnie se działa i jeszcze można, ho, ho, ze 3 godziny tak spokojnie można nie zaglądać do niego.
Czyli od teraz, jak odpalaliśmy, chyba było w pół do dziesiątej, no jakoś po wpół do, jest niecałe pół godziny i myśli pan, że jeszcze 3 godziny jak plus minus będzie spalał tą komorę.
No. Tak. Jeszcze 3 godziny będzie to spalał.
Okej.
No. W sumie doładowanie ono trwało tak gdzieś do 5 godzin, żeby załadować go na te 75-80 stopni.
Okej.
No. Nie da się przyspieszyć, żeby szybciej załadowało, bo komputer go nie puszcza. I to, że się pali takim czy takim drzewem, czy no różnego jak się nakładzie, tylko że musi być suche i jeszcze jakby go się chciało wyregulować ręcznie, to nie ma szans. Że komputer steruje to powietrze wtórne i pierwotne, to jest pazurami tego, jak to się mówi, nie ustawi.
Nie da się tego zepsuć.
Nie da się tego zepsuć.
<laughs> No całe szczęście.
No.
Ale powiem panu szczerze, że widać, że pan tym żyje też, nie?
No żyje, bo to przecież trochę się tam człowiek zajmował tym paleniem i różne te piece się pooglądało, no ale nie wiem, jakby się zachowywał na przykład tam syn <clears throat> z tym dolnym spalaniem niby piątej klasy, ile razy bym musiał nakłaść do niego, żeby zagrzać ten właśnie 2000 litrów, ale tak licząc, że tam jest mniejsze palenisko, to jakieś 4-5 razy pewnie by trzeba było nakłaść.
Panu się to podoba, nie? Tak. A pan mi wspomniał poza kamerą, bo chwileczkę rozmawialiśmy, że pan miał tutaj kocioł zainstalowany też przed tym, który teraz jakby wymienia Łukasz, kocioł, który pan sam zrobił.
Tak, ale to miałem go wcześniej, to było w 95 roku, którego robiłem sam, a po drugie, no to wtedy jeszcze tak nie było za bardzo czym, to z spawarką, to nie było przecież Boschów, nie było nic, a to w ogóle to jest taka historia, że nie wiem, czy to ten, żeby pociąć blachę, to na plastry mi pocięli w hamerni, A później to założyłem na cyrkularkę tarczę taką dużą i na te półki wycinałem to na cyrkularce nad tą tarczą.
O kurde.
No, to jest historia taka, że jak to dzisiaj dzieciom opowiadam, to jest nie do wiary.
Nie do wiary. Ale trzeba było sobie radzić.
Trzeba było sobie radzić. No,
Nie było tak jak teraz, że pan sobie kliknie i...
coś tam kombinował, jak niby tam jakiś ślusarz, mechanik, ale więcej samouk. Trochę tam kowalki, trochę tam kowala my mieli fajnego na wsi. No to tam coś człowiek za młodego podpatrzył, coś się robiło, no i coś się, lubi się coś tworzyć.
Okej. O.
Z niczego zrobić coś. Ciekawe, czy w ogóle z komina się kurzy.
Możemy zobaczyć.
Może się kurzy.
Dobra, to ja wezmę sobie w takim razie kamerę do ręki.
No, ja sobie wezmę. Kurzyć, jak to się mówi, kurzyć się musi.
Okej.
Jak się coś pali, to się i kurzy.
Ale to widzę, że to jest para wodna tylko. Ja sobie odejdę troszeczkę dalej. Delikatnie. Słuchajcie, zobaczymy, co teraz się dzieje na urządzeniu. Urządzenie cały czas wysyła ciepło na ogrzewanie, tak, bo tak sytuacja wymaga. I aktualnie mamy 66 stopni na kotle, 53 na górnym czujniku bufora, na dolnym 43 i temperatura CWU spadła do 46 stopni. Jakby ten obieg CO był wygrzany, no to ten bufor dużo szybciej by się tak naprawdę naładował, nie? Ale że mamy godzinę 11:15, a ja muszę wracać do jakichś swoich obowiązków. Panie Jurku, to ja mam do Pana sprawę. To nie wiem, za kilka godzin, jak się już wypali, to niech mi Pan zrobi zdjęcie, a ja je w tym momencie tutaj wkleję, żeby widzowie zobaczyli, jaka temperatura jest, nie?
No. Tak. No. No.
I jeszcze mamy jedną sprawę, może teraz damy dokładanie drewna i zobaczymy, ile tego drewna zostało spalonego, może co?
No, można zobaczyć.
Dobra, no to teraz Pan zna tą procedurę pewnie. <laughs> Ok, mamy uzupełnianie.
No i wentylator.
Otworzyły się drzwiczki, czyli możemy otwierać. O, proszę zobaczyć, jak kanał działa tutaj. O, tutaj jeszcze zostało dużo.
No jeszcze jest.
No, super.
Dobra.
Jeszcze jest to praktycznie połowę drzewa jeszcze zostało.
Tak, połowa drzewa jeszcze jest. Okej, no ja, tak jak powiedzieliśmy przed chwileczką, jakbyśmy nie grzali teraz domu, no to ten bufor by dużo szybciej się naładował do dużo większych temperatur, nie?
Tak, i po drugie jeszcze tam jak biorą, coś tam myją, płukają wodę, no, znaczy się naczynia myją, no to jest to obciążenie, znaczy się
Tak.
zmniejsza się <clears throat> no, temperatura wody.
Tak. Panie Jurku, ja uciekam. Bardzo dziękuję za miłe nagranie, za to, że mnie Pan ugościł, za to, że mi Pan chciał pokazać, jak ten kocioł u Pana działa. Ja mam nadzieję, że za jakiś czas się spotkamy i będzie Pan tak samo zadowolony.
No, to się spotkamy, będziemy mieli lepsze doświadczenie i wiedzy więcej, co, jak to faktycznie działa.
Działa, nie?
Tak.
Bardzo dziękuję za inwestycję, bardzo miło mi było Pana poznać.
Dziękuję. Nawzajem.
Słuchajcie, jeżeli Wam się podobał taki odcinek, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, będzie mi niezmiernie miło. Co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
No, to cześć.